Niemieckie służby mówią: halt, nie możecie po prostu dalej iść, my was tutaj do Polski zawracamy. To są właśnie te procedury zawrócenia na granicy i tutaj też warto wyjaśnić pewną manipulację stosowaną przez obecnie rządzących, którzy chwalą się tym, że spadła liczba readmisji.
Statystyka tak zwanych readmisji spadła, ponieważ Niemcy korzystają w tej chwili z innego trybu. Niemcy korzystają z trybu tak zwanego zawrócenia na granicy. Nie wysyłają żadnych papierów. Po prostu przywożą i mówią, tu jest granica, my tu teraz mamy kontrolę, to są ludzie, których my nie wpuściliśmy. Idźcie na tamtą stronę.
Ale jaka jest skala tych zawróceń?
Nie wiemy, ponieważ rząd nie podaje do publicznej wiadomości informacji.
No dobrze, ale polskie władze przecież zapewniają, że takiej sytuacji nie ma. No ja sam słyszałem, jak Tomasz Siemoniak mówił, że nie ma żadnego podrzucania migrantów.
Jest nawet takie oświadczenie MSWiA, które mówi, cytuję, że stwierdzenie, że Niemcy przerzucają migrantów do Polski, jest nieprawdziwe. I taki wielki wykrzyknik.